Którego dzisiaj mamy?
dwudziesty ósmy luty.
dwudziesty ósmy luty, Świdnica. Temperatura około siedmiu stopni.
Sześć, siedem.
Piękne słońce.
Piękne słońce. Jest ryba.
Super towarzystwo.
Śmierdzi ryba.
Jest ryba. Przechowywanie między cztery a sześć stopni.
Hejo!
Była przechowywana w lodówce. Data ważności ryby do lutego dwa tysiące siedemnastego.
Mocno napompowana.
Puszka lekko okrągła, czyli standardowo, tak jak, tak jak to się dzieje w przypadku kiszonego śledzia. No i co? Zabieramy się.
Ja się boję.
Środki ochrony osobistej.
Będziecie mogli, będziecie mogli w tych, w tych rękawiczkach wyciągać te śledzie, tak.
Tato, daj jedną rękawiczkę, żebym mógł sobie zagrać. Przecież masz sobie.
I tak bezpośrednio zjadać.
A czemu nie?
Sewery, ty już widzę te rękawiczki tutaj powywracałeś do góry nogami.
Jedną daj na buzię. Nie wiem po co.
No dobra.
Czekajcie, muszę, muszę mieć środek ochrony niewąchania.
Czas start.
Dobra.
O Boże, jakaś piana.
Nie śmierdzi.
O!
O Jezu, jak śmierdzi.
Serio?
O matko. O, o Jezu. Ale jakie bulgoty. O matko. Ja chyba upuszczę zaraz ten telefon.
Idzie na ciebie?
No! <laughs> Ja już, ja zaraz zemdleję.
Wcale tak nie śmierdzi.
Wcale nie.
Śmierdzi.
Różne, różni ludzie różnie reagują.
Ojej.
Nie śmierdzi?
Chyba że ja jestem jakiś nieczuły.
Jesteś nieczuły, niewrażliwy.
Dawaj tutaj od góry. O, zaraz. Dobra. Uwaga.
Co tam kryje ta puszka? Śledzie.
Jest śledzik piękny. Trochę mi opryskało twarz. I? No, no pyszne.
Jak jest?
<laughs> Jest pyszne.
<laughs> Kto pierwszy próbuje? O Jezu, jak śmierdzi. No, panie Złotnicki.
No, śmierdzi, śmierdzi, śmierdzi.
Panie Złotnicki? Weź paluszka.
W paluszkach chyba nie.
Mm, Francja, elegancja.
Sewery, nie oddychaj przez tą rękawiczkę, bo zaraz ci...
Uwaga, uwaga, panie Złotnicki. Mina do góry.
Jak jest?
Słony.
Panie Karpisz.
Bardzo. Słony bardzo, tak. osiem gramów chyba na sto gramów ryby. Także mega stężenie.
Lekko zbutwiały. Trochę jakby mi się cofło żygowinami.
Cofnęło. A cofło szybko.
Ale jaka ten, zobaczcie, jedzą zgniłego śledzia, ale każdy swoim widelcem, to higiena.
Higiena musi być.
<laughs> Proszę tu popatrzeć, minka jest ważna.
Tati.
Bardzo słone. Czuć,
Taką zbutwializną.
czuć rybę. Takie trochę, czuć takie trochę jak, faktycznie jest, czuć to kiszenie, e, tak jakby z, z ogórka.
Tak.
Aha.
Tak.
A ty jadłeś?
Nawet śmierdzi ogórkiem.
Bardzo, bardzo, bardzo podobne jak ten. Widocznie proces kiszenia zawsze odbywa się tak samo.
Tata, tata, tata,
To jest przypadek kapusty, ogórka czy,
Proszę.
tata,
Proszę.
Czasem grzyby też
czy śledzia.
jestem z wojska.
można.
Wygląda to, no wygląda to
Mm.
Dawaj tu.
strasznie. Strasznie, te gluty tutaj są straszne.
Wujek, pan.
Ja nie wiem, kto, kto pracuje w tej fabryce. Prawdopodobnie to się dopiero kisi w puszce, ale a to jest takie, to jakiś, jakiś taki lekki tłuszczyk, ta woda jest taka, taka gęsta.
A, a myślę, że nasz pies by się nim ani chwili nie zastanawiał.
O Jezu, mogę już wyłączyć? Bo się
No możesz wyłączyć.